Końcówka roku szkolnego to na pewno stresujący czas dla uczniów, studentów i oczywiście dla rodziców. Myślenie o planach na przyszłość często powoduje ścisk w żołądku. Pojawiają się wtedy nurtujące pytania. Czy zdam ten trudny egzamin, czy uzyskam wystarczającą ilość punktów, by dostać się do wymarzonej szkoły, czy wymarzony kierunek studiów. Myślenie o swojej przyszłości jest bardzo ważne, dlatego chcę Ciebie też zapytać. Czy słyszałeś kiedyś, że Bóg ma dla Twojego życia plan? Jeśli jesteś zainteresowany, to koniecznie wysłuchaj naszego pierwszego odcinka pod tytułem Powołanie z cyklu rozważań Boży plan dla, dla Twojego życia. Być może przygotowanie do trudnych egzaminów, nieprzespane noce z powodu zaległości w lekturach szkolnych to na pewno ciężkie momenty w życiu każdego młodego człowieka. Przechodzenie z jednego etapu do drugiego jest dla każdego z nas stresujące, ponieważ musimy się znów dostosować do nowej sytuacji w życiu. Zakładamy sobie nowy plan na przyszłość i na początku wydaje nam się on czymś przerażającym. A co z kwestią Bożego planu dla naszego życia? Czy jest równie skomplikowany i przerażający jak wyzwania dnia codziennego? Zanim odpowiemy na to pytanie, chcę Wam opowiedzieć historię ze Starego Testamentu o odważnym człowieku o imieniu Abram. W Księdze Rodzaju czytamy, że Bóg powiedział do Abrama, by ten opuścił miejsce swojego zamieszkania i poszedł do ziemi, którą on mu wskaże. Zostawić swój kraj, swój dom dla miejsca, o którym nawet jeszcze nie słyszałeś? Brzmi dość przerażająco. Jednak Abram wyruszył tak, jak mu polecił Pan. Bóg nigdy nie przedstawił Abramowi pełnej strategii. Pominął nieco więcej szczegółów, niż Abram pewnie by sobie ży- życzył. Zamiast tego Bóg dał mu instrukcję odnośnie jednej następnej rzeczy, którą Abram miał wy- wykonać. Na dodatek musimy być świ- świadomi, w jakich okolicznościach i kulturze się to wszystko wydarzyło. Abram dorastał w rodzinie i kulturze, w której czczono wielu bogów. Wyobraźcie sobie, że nagle jeden z bożków przemawia do was w wieku siedemdziesięciu pięciu lat i od razu zaczyna wam planować najbliższe kilkadziesiąt lat życia. Wiesz, ty, ty, tylko tyle, że masz na pewno wyruszyć z miejsca osiedlenia, wziąć całą swoją rodzinę, dobytek i pójść na peron i wsiąść do pociągu byle jakiego, jak to śpiewała kiedyś Maryla Rodowicz. Brzmi to na pewno jak jakaś dzika przygoda, która nie może się zakończyć sukcesem. Co ciekawe, żona Abrama o imieniu Saraj godzi się na wszystko, co wymyślił jej mąż. Większość kobiet nie pociąga taka przygoda w, nie, w nieznane. Chcą czuć się bezpieczne i wiedzieć, że jako mąż i głowa ro, ro, rodziny masz przemyślany plan. Jedynym planem, jaki Abram posiadał, to posłuszeństwo wobec Boga.
Uwaga, spoiler. Ze względu na posłuszeństwo Abrama, Bóg później zmienił mu imię na Abraham, co znaczy ojciec wielu. Abraham naprawdę został ojcem wielu narodów. Pojawia się nawet ponownie w jedenastym rozdziale w liście do Hebrajczyków, w takiej tak zwanej biblijnej galerii sław. Abram jest świetnym przykładem człowieka, który żył przez wiarę, nawet kiedy mógł dostrzec tylko fragment Bożego planu dla, dla swojego życia. Na pewno nie był doskonały, ale jego życie pełne było momentów zawierzenia Bogu, nawet gdy nie miało to sensu. Zatem wracając do Bożego planu dla, dla naszego życia, Bóg często działa właśnie w taki sposób. Przemawia do nas przez swoje Słowo, przez pi- Pismo Święte i zapewnia nam wskazówki odnośnie kilku kolejnych kroków. Zasadniczo właśnie taki jest Boży plan. To seria kolejnych kroków, które stawiamy w posłuszeństwie Bogu. Księga Rodzaju, dwunasty rozdział. Pan powiedział do Abrama: wyjdź ze swojej ziemi, zostaw swoich krewnych i dom swojego ojca i idź do ziemi, którą ci wskażę, a wywiodę z ciebie wielki naród i będę ci błogosławił. Rozsławię twoje imię i staniesz się błogosławieństwem. Będę błogosławił błogosławiącym tobie, a gardzących tobą przeklnę i będą błogosławione w to, to, tobie wszystkie plemiona ziemi. Abram wyruszył więc, tak jak mu polecił Pan, a poszedł z nim również Lot. Abram miał siedemdziesiąt pięć lat, gdy wyszedł z Haranu. Za-, zabrał ze sobą Saraj, swoją żonę oraz Lota, swojego brata, bratanka. Zabrał też cały dobytek, który zgromadzili, oraz służbę nabytą w Haranie. Wyszli, aby pójść do ziemi Kanaan, tam też w końcu przybyli. Abram miał zostać ojcem wielu narodów. Brzmi, brzmi wspaniale, ale on nawet nie mógł być ojcem własnych dzie- dzieci, ponieważ jego żona była bezpłodna. Po około dwudziestu pięciu latach od pierwszego spotkania z Bogiem, Pan powiedział do niego, że jego potomstwo będzie jak gwiazdy na niebie. On miał wtedy dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Nawet jeśli Saraj była młodsza od Abrama, to na pewno nie była już z biologicznego punktu widzenia zdolna do zajścia w ciążę. Jednak mimo wszystko Abram i Saraj uwierzyli i ostatecznie cudownie urodził im się syn Izaak. List do Hebrajczyków, jedenasty rozdział. Wiara jest podstawą spełnienia się tego wszystkiego, co jest treścią nadziei, przekonaniem o prawdziwości tego, co niewidzialne. Ze względu na nią starsi ludu otrzymali dobre świadectwo. Dzięki wierze pojmujemy, że wszystko, co istnieje w czasie i przestrzeni, zostało ukształtowane słowem Boga. Tak, że to, co widzimy, nie powstało z rzeczy widzialnych. Dalej ten sam autor listu opisuje wiarę Abrahama i Sary. Dzięki wierze Abraham usłuchał wezwania, by udać się do miejsca, które miał objąć w dziedzictwie.
I wyruszył, nie wiedząc, dokąd idzie. Dzięki wierze zamieszkał jako cudzoziemiec w ziemi obiecanej, na obczyźnie, żyjąc pod namiotami z Izaakiem i Jakubem, współdziedzicami tej samej obietnicy. Czekał bowiem na miasto o stałych fundamentach, którego architektem budowniczym jest Bóg. Dzięki wierze również sama Sara, niepłodna, otrzymała, i to pomimo podeszłego wieku, moc poczęcia, gdyż uznała tego, który złożył obietnicę, za godnego zaufania. Dlatego też od jednego człowieka, i to martwego dla rodzicielstwa, pochodzi potomstwo tak liczne jak gwiazdy na niebie, jak piasek na brzegu morskim. Taka była historia Abrahama i Sary. Takie było ich powołanie. Jednak Bóg cały czas mówi i wzywa kolejne osoby do Jego wielkich za, za, zadań. On także chciałby Ciebie zaprosić do tej przygody, byś zaufał Mu w pełni. Bóg chciałby cię, Ciebie powołać. Powołanie Abrahama zaczęło się od relacji. Abraham modlił się zapewne każdego dnia. Modlił się o swoją żonę i, i o rodzinę. Spędzał czas z Bogiem. Dzisiaj także możesz to robić. Modlitwa to narzędzie do komunikacji z kochającym Bogiem, który pragnie także do Ciebie mu mówić. Modlitwą i wołaniem do Boga wyzwalasz wiarę w, w, w sobie, że On jest. Uruchamiając tę wiarę, otwierasz drzwi możliwości usłyszenia Boga. Druga praktyka próby usłyszenia Boga to czytanie Słowa Bożego, czyli Pisma Świętego. Psalmista Dawid rozumiał to bardzo dobrze, modląc się takimi słowami. Twoje słowo jest pochodnią dla mych nóg, jest światłem dla moich ścieżek. Ten werset nie jest o tego ty- typu świetle rozświetlającym całe pomieszczenie, jakie masz w swojej sypialni. Odnosi się w gruncie rzeczy do czegoś przypominającego małą świeczkę. Nie daje du- dużo światła, tylko tyle, ile trzeba, żeby zobaczyć to, co jest dokładnie przed tobą. To tak jakby wejść do pokoju czarnego jak smoła z malutką latarką. Zobaczyłbyś przestrzeń tylko na kilka kroków do przodu. Tak jak w przypadku Ab- Abrama. Bóg nie da nam pełnej strategii na, na życie. Gdyby to zrobił, nie mielibyśmy potrzeby żyć przez wiarę i Mu ufać. Bóg raczej chce mówić do nas przez swoje słowo i przez otaczających nas zaufanych naśladowców Chrystusa, by pomóc nam przy wykonywaniu następnej rzeczy krok po kroku. Chciałem Wam powiedzieć mo- moją historię powołania, która ma na celu pokazać Wam, jak Bóg przemawia na wiele różnych sposobów. W dwa tysiące czwartym ro- roku, wtedy miałem jakieś osiemnaście lat, na chrześcijańskim zlocie młodzieżowym nawróciłem się, czyli wyznałem w modlitwie, że od tej pory moim Panem i Zbawicielem jest Jezus Chrystus. Ta sytuacja zmieniła mnie na tyle, że było to nawet widoczne dla moich kolegów ze szkoły.
Na tym zlocie wpada mi w ręce ulotka o warszawskich studiach te- teologicznych. Od razu poczułem takie wie- wielkie pragnienie, by tam kiedyś studiować. Oczywiście nie byłem orłem w nauce, dlatego nie wierzyłem za bardzo, że mi się to kiedyś uda. Po dwóch la- latach od tego wydarzenia nadal pogłębiałem moją relację z Bogiem, modląc się i czytając Pismo Święte. Kilka miesięcy od egzaminu zawodowego podjąłem ta, takie zobowiązanie przed Bogiem, że jeśli zdam egzamin zawodowy, to pójdę na studia w, w tym kierunku, a jeśli nie, nie zdam, to złożę dokumenty na, na uczelnię teologiczną w Warszawie. Oczywiście bardzo mocno przyłożyłem się do tego egzaminu, tym bardziej, że studia w kierunku zawodowym były za darmo, a w przeciwieństwie do studiów teologicznych. W nocy poprzedzającej egzamin miałem sen, że rozwiązuję wszystkie zadania na, na egzaminie. Jednak pod koniec egzaminu zauważam malutki błąd w obliczeniach, który spowodował, że całe zadanie musiałbym robić od, od nowa. Ale niestety już zabrakłoby mi na, na to wszystko cza-, czasu. W tym momencie się obudziłem, cały w stresie przed wyjściem na egzamin. Jednak pomodliłem się i zacząłem obliczenia. Na cały egzamin miałem jakieś cztery godziny. Od początku wiedziałem, jak wykonać wszystkie obliczenia. Bardzo szybko zabrałem się do pracy. Jednak po trzech godzinach mozolnej pracy uświadomiłem sobie, że popełniłem malutki błąd na samym początku zadania i w jednym momencie uświadomiłem sobie, że nie dam rady już wszystkiego poprawić w jedną godzinę. Uśmiechnąłem się, się, się do siebie. Wstałem i oddałem swoją kartę egzaminacyjną komisji. Poszedłem od razu do pobliskiego parku, by podziękować Bogu za to, że dał mi powołanie na studia teologiczne, by przygotować się do służby w Kościele. Na dodatek powiem, że nie mając pieniędzy pojechałem na płatną uczelnię i przez trzy lata studiów Bóg troszczył się o moje finanse poprzez stypendia i przez różne życzliwe osoby dotknięte prze, przez Pana Boga. Jeśli Bóg Cię powoła, byś Mu służyła lub służył, to zapewni Wam wszystko, czego będziecie do tego zadania potrzebować. Na, najpierw w modlitwie musicie wyznać, by Jezus stał się Waszym Panem i Zbawicielem. Święty Paweł mu mówi o tym w liście do Rzymian, w dziesiątym rozdziale. Bo jeśli ustami wyznasz, że Panem jest Jezus i uwierzysz w swym sercu, że Bóg wzbudził Go z martwych, będziesz zbawiony. Bo wiara płynąca z serca zapewnia sprawiedliwość, a jej wyznanie ustami zapewnia zbawienie. Powołanie zaczyna się od nawrócenia, czyli wyznania naszymi ustami, że od tej pory moim życiem będzie rządzić jej Jezus. Od tego momentu zaczynasz proces, w którym zaczniesz realizować Boży plan dla Twojego życia. Z biegiem czasu, kiedy regularnie będziesz pogłębiał relację z Bogiem i poznawał Go także poprzez czytanie Słowa Bożego, to On będzie coraz częściej do Ciebie mówić. Być może powoła Cię do szczególnego zadania i tym samym rozpoczniesz piękną przygodę.
Jeśli chciałbyś poprosić o modlitwę w jakiejkolwiek sprawie, to napisz w komentarzu poniżej. Jeśli masz potrzebę z kimś porozmawiać, to napisz do nas pod adres mailowy pastor małpa kościół początek kropka p l bez polskich znaków lub skontaktuj się telefonicznie pod wyświetlony na ekranie numer. Cieszę się, że wysłuchałeś tego do końca. Jeśli podobało się Tobie, to proszę daj łapkę w górę. Jeśli chcesz być z nami na bieżąco, to zasubskrybuj nasz kanał. A jeśli chciałbyś nim pokrzepić innych, to udostępniaj go gdzie tylko chcesz. Zajrzyj do poprzednich naszych rozważań na naszym kanale na YouTubie, wpisując Kościół Początek. Trzymajcie się. W imieniu Kościoła Początek życzymy Wam przede wszystkim zdrowia i byście rozpoczęli realizację swojego powołania, a tym samym poznali Boży plan dla swojego życia.